Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz i dziś pokażę Wam na szybko, bo mamy 17 dni, możecie zarobić 33 zł za założenie konta. Konto Revolut to jest taki procesor płatniczy. Jeśli nie wiecie, co to jest procesor płatniczy, to tam sobie sprawdźcie, gdzieś wyszukajcie w internecie. Ja nie będę tego teraz tłumaczył, tak na szybko to nagrywam teraz. Ale to jest coś jak takie konto walutowe. To nie jest żaden bank, nic nie musicie tutaj płacić, nie ma żadnych opłat. Po prostu strona tak naprawdę, gdzie jeśli chcecie sobie wymienić złotówki na jakąś inną walutę, przelewacie tu pieniądze, wymieniacie i macie inną walutę. I za założenie konta, za założenie i aktywowanie jest 33 zł za darmo dostajecie. Co musicie zrobić, żeby dostać te 33 zł? Po pierwsze to musicie się zarejestrować z mojego linku z opisu, bo inaczej nie dostaniecie tych 33 zł. Tylko to działa właśnie z mojego linku i tylko przez 17 dni po zalogowaniu się. Jeśli po kliknięciu w ten link, jeśli oglądacie to na telefonie, klikacie sobie tutaj, wpisujecie, przekierowuję na Was na taką stronę, jesteście na tej stronie, wpisujecie tu swój numer, klikacie rozpocznij, przychodzi Wam SMS z linkiem do pobrania aplikacji. Później po pobraniu rejestrujecie się, zakładacie konto. Pierwsze, co musicie zrobić po założeniu konta, to wpłacić na nie minimum 20 zł, które oczywiście możecie sobie potem wypłacić, ale najpierw po prostu musicie wpłacić te 20 zł, żeby aktywować sobie konto. Potem weryfikujecie się dowodem osobistym, robicie zdjęcia swojego dowodu z przodu, z tyłu i zdjęcie swojej twarzy, żeby po prostu zweryfikować, czy nie jesteście oszustami, czy nie chcecie na przykład wyłudzić pieniędzy i nie zakładacie tych kont iluś tam. I tutaj też możecie na to konto sobie przelewać kryptowaluty. Po weryfikacji macie, pokażę Wam się, że możecie zamówić swoją kartę Revolut. Karta jest darmowa, bezpłatna. Również jak właśnie logujecie się, rejestrujecie się z tego mojego linku, który jest w opisie, macie kartę za darmo. Jeśli się nie zarejestrujecie z mojego linku, to będziecie musieli chyba 10 zł zapłacić za kartę.
Macie kartę, karta Wam przyjdzie pocztą, bardzo szybko ona przychodzi. Też ja Wam nagram, jak ta karta, film z tą kartą moją i jak się nią płaci. Możecie sobie normalnie też płacić i wypłacać pieniądze we wszystkich krajach. I po tym jak karta Wam przyjdzie, żeby dostać 33 zł, musicie pójść do sklepu i aktywować kartę tak jak normalną kartę bankową się aktywuje, czyli wkładacie, kupujecie coś sobie, na przykład za złotówkę czy za 2 złote, jakiś batonik nawet może być, wkładacie kartę do terminala, wpisujecie PIN i karta jest aktywowana na wasze konto. Tutaj wpływa 33 zł. Dodatkowo też za każdą osobę, która się zarejestruje z waszego linku przez 21 dni dostajecie również 33 zł, więc polecam Wam tutaj rejestrować się z mojego linku. Taka strona Wam się tutaj pojawia, jak widzicie, konto standard 0 zł miesięcznie. To jest to właśnie standardowe, gdzie za nic nie płacicie, rejestrujecie się i dostajecie 33 zł. Oczywiście jeśli ktoś ma firmę, wtedy jak założycie konto firmowe, to dostajecie nie 33, a 200 zł. No więc po kliknięciu w link w opisie tutaj się wpisujecie swój numer telefonu, klikacie rozpocznij, przychodzi Wam SMS z linkiem do pobrania aplikacji. Pobieracie, logujecie się, wpłacacie 20 zł, aktywujecie i przypominam, 17 dni jest na to tylko, właśnie od dziś 17 dni, gdzie możecie te 33 zł dostać z moim kodem, więc nie zwlekajcie, tylko się tutaj rejestrujcie, logujcie, wszystko jest w pełni darmowe. I tak naprawdę po tym jak już dostaniecie te 33 zł, możecie sobie wejść tutaj w ustawienia i zjechać na sam dół. Ostatnia zakładka, na sam dół sobie zjeżdżacie. Po wypłaceniu tych waszych 33 zł macie guzik zamknij konto. I jeśli się boicie, że jakieś opłaty wam naliczą, czy coś takiego, nie, możecie zgarnąć pieniądze i zamknąć konto. Tylko wtedy wam wyskoczy komunikat, że przez następne 6 lat nie będziecie mogli założyć konta w Revolut. Lub będą z tym jakieś problemy.
Także polecam tutaj darmowe 33 zł możecie zgarnąć, a w najbliższym czasie jeszcze Wam pokażę, jak zgarnąć 75 zł w innej aplikacji. A i jeszcze tak dodam, że jeśli się logujecie właśnie z Polski, to dostajecie 33 zł. Jeśli ktoś na przykład mieszka w Niemczech lub w Anglii, wtedy dostajecie 15 euro za rejestrację. Tak, także polecam Wam tutaj, rejestrujcie się z linku mojego, zgarniajcie kasę i możecie pisać w komentarzach, jeśli ktoś już się zarejestrował i zgarnął kasę, możecie pisać, czy przyszła Wam, czy właśnie dostaliście i czy było trudno, żeby inni też widzieli, żeby zachęcić innych do rejestracji. Także to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Cześć!